Dobry wieczór albo dzień dobry wszystkim. Nie wiem, jak tam, o której wy to oglądacie. Słuchajcie, obczajamy, co tu mamy. Nie wiem, co to jest. To jakaś nowa rzecz jest, nieotwarte nawet. Tu jest taki kubeczek, słuchajcie, do kawki. Jakby ktoś reflektował. Ciach, pach, na szybko. Chyba wezmę, słuchajcie, wyparzę sobie. A, co to jest? No to taki fajny pojemniczek, słuchajcie, tych pojemników ja mam już parę. Ale z pojemnikami to jak z ziemniakami, słuchajcie. Nigdy nie za wiele. A to co to jest? Totalnie jakaś krowa. Słuchajcie, to jest jakaś albo temperówka, coś mi tu podjeżdża. Dziwna rzecz, ale ja lubię dziwne rzeczy. Dobra, lecimy konkretnie z koksem, co tu jest. Patrzcie, drugi taki bidon. Nie, no tyle to ja już nie potrzebuję. O Jezu, jeszcze jeden. O, Nike, Nike, coś, słuchajcie, patrzcie. Co to są firmy Nike? No słuchajcie, to nie są kurcze Nike, to nie są tanie rzeczy. Słuchajcie, 12 funtów, no 60 zł ktoś lekkim ruchem wyrzucił do śmietnika. No, powiem wam, że nie do końca się z tym godzę. Po co to komu taki plastikowy młotek? Może wy się znacie, cicho, coś tutaj jest. Jakaś puszka. No to, słuchajcie, jakiś chyba zegarek to jest. Nie wiem, co to jest. Słuchajcie, to jest jakieś kółka. Kitram to, słuchajcie, do mojej magicznej torby. Tu jakiś trumps, nie wiem, to są karty jakieś. Coś dzisiaj, powiem wam, zawijam. Nie wiem. Jestem chłonny na wszystkie badziewia. Tu jakiś pasek wyczuwam. No, coś tu idzie. No pasek. Pasek do spodni. Tutaj jakaś, patrzcie, taka gumowa bransoletka. Co tam? Myślałem, że ktoś się, słuchajcie, tłucze. Tu są, patrzcie, ale też nowe. Takie to są chyba słuchawki anty... Jakby było, wiecie. No za głośno komu. Kurde, nówki. Nie wiem, czy ten... Za darmo bym to, wiecie, komuś wystawił. Może ktoś weźmie. Ostatnio coś, powiem wam, że jestem... O, tu kulki, patrzcie, jakieś te. To jest jakaś zabawka. A, wiem. Kurde, tylko kulki gdzieś teraz uciekły mi tutaj dwie.
Cholera jest, no i powiem wam, że pół życia się zastanawiam, dlaczego moja ręka nie jest dłuższa o te parę centów, ale słuchajcie, już wiem, po co ten tu plastikowy młotek ogólnie był. Ale czy ja to ogarnę tematycznie? Dobra jest. Słuchajcie, zobaczymy, o co tu chodzi, bo to jest jakoś tak powinno być. Coś mi tu, powiem wam, nie idzie. Nic mi nie idzie, ale powiem, alkoholu dzisiaj nie spożywałem, żeby mi tam w komentarzach nie było. O rany, jak mnie to wkurza, powiem wam. To jakoś się powinno tutaj zaczepić. I to jest chyba dlatego zrąbane, że tutaj to wpada. Ta kulka on zjada, dobra, nieważne, słuchajcie. Odpada na bok. Nie będziemy się nad tym skupiać. Oczywiście pewnie 1000 puzli, no wiadomo. Słuchajcie, puzli nie będę brał. Przecież ja nie będę liczył, czy tam jest ten 1000, czy nie ma. A co tutaj jest, słuchajcie? Jakieś, patrzcie, resoraki. Nie wiem, czy to są matchboxy, czy coś, ja się nie znam tak do końca. Jakieś książki pewnie dla dzieciaków. Na setę, no. Kurczę, patrzcie, dinozaury. Ale fajnie, że ludzie, kurczę, że rodzice jeszcze czytają, nie? Dzieciom, albo może same dzieciaki ogarniają. No jest to bardzo, powiem wam, fajne. Super. Jeszcze jak tu jest wszystko rozrysowane, nie? Może to jest jak rysować te dinozaury, nie wiem do końca. Powiem wam. Wyciągam tam, żeby obczaić, co tam jest pod spodem. Jakaś torba już jest śmiało. Torbę można zawinąć. Tu jakieś plastikowe lustra. No podjeżdża, powiem wam, podjeżdża mi lekkim szajsem takim. A ja to raczej tak powiem wam, od tandety to próbuję z daleka. Ale wiadomo. Też się niekiedy trochę tandety. Patrzcie, Twixa. Twixa wyrzucili, ktoś ugryzł. Nie, to jest ten. Kit Kat. Ja w sumie jestem po dobrej kolacji, więc może nie dzisiaj. Kurczę, bym to wysypał, ale to się pewnie tutaj wywali. Ciekawe, czy dzieciaki jeszcze zbierają takie, słuchajcie, takie te. No wezmę tą parę. Może jakiś się tam dziecko, słuchajcie, odezwie, ale trochę... O, taka, co to jest, skakanka? Nie no, ogólnie powiem wam, powinienem wziąć tą skakankę, bo patrzcie, drugi taki samochodzik, kurczę, pamiętam jak ja byłem kiedyś dzieciak, to kurde, myśmy za takimi Przepraszam was, ale musiałem tutaj temat ogarnąć. Patrzcie, tu jakaś ta... Dziecko takie widać wszechstronne wyrośnie. Patrzcie, tu książki, tu jakieś samochodziki. Kurde, ile tych książek idzie na wywalkę. Ostro. Ostro, naprawdę ostro. Tu jakiś piesek, patrzcie. To jest z tej ekipy chyba, jak one się mogą nazywać? Dobra, wrzucę go tam, nie wiem po co. Wiecie, zasada, przyda się. O, patrzcie, następny. 90. Nie, o, ten ma metalowy spód, powiem wam, to może być już... Ale... Kiedyś te, powiem wam, te resoraki, nie wiem, jak na moim kanale są takie starsze jakieś osoby wiekowe, tak jak ja, to już naprawdę, słuchajcie, to już cieszmy się, jak to się mówi, że jeszcze żyjemy, nie? W naszym wieku. No dobra, ale do brzegu. To kurde, kiedyś to jak były resoraki, słuchajcie, to po prostu to była pozycja, to nie było to co teraz, że widzicie na śmietnik. Matko, powiem wam, mi to by chyba ręka uschła. Patrzcie, buty w kartonie wywalone. Blazer, czy jakiś, ja nie znam się, czy to jest markowe, czy nie. Słuchajcie, jak ktoś jest chętny, nie ma buta, to chętnie mu tutaj zapodam namiar. Co tam jest? Drugie te słuchawki, no drugich nie potrzebuję. A tu jakiś samochód dla dziecka taki. To może być, słuchajcie, patrzcie, to może być dla tych samochodów takie tory. No to coś może być w temacie. Coś mnie się wydaje. Dobra, podążamy dalej, bo ja widzę, że my dzisiaj to do brzegu nie dojedziemy, bo tutaj jest no dosyć grubo w tym śmietniku. Patrzcie, ile jest tych. Ktoś już tutaj się za to brał. I nawet jakiś jest, patrzcie. Jakaś ta w nim jest. A, to jest taki, nie wiem jak to się nazywa, patrzcie, on tak fajnie skacze. Kurczę, pony, wszystko leci, patrzcie. Dziewczyna nawet w ogóle nagą wyrzucili, tam jakieś włosy. Słuchajcie, ja ją ratuję, dlatego powiem wam. Ogólnie nie. Jeżeli macie na myśli, że mnie tam kręci, wiecie, zabawa jakimiś lalkami, to absolutnie nie, jestem z dala od tego. Ale ostatnio właśnie miałem pełno tych maskotek, powiem wam. Oczywiście uprany i tego, elegancior. I wystawiłem na tym, na aplikacji zadarmo i przyjechała babka, wzięła te wiecie, Te wszystkie zabawki, no kurczę, taka była zadowolona z tych zabawek. No taki miała uśmiech po prostu na twarzy. Słuchajcie, że te moje kurde grzebanie po śmietnikach od razu naprawdę nabiera jakiegoś sensu. Pewnie się śmiejecie i to jest dla was śmieszne i no nie wiem, może nie jest. Dajcie znaka właśnie w komentarzu, czy to jest śmieszne. Ale tak samo jak dzisiaj przyszła pani taka, Wallace Skitters, i miałem wyrzucone, słuchajcie, ten, nie do wyrzucenia, co ja w ogóle wygaduję. Naprawdę coś nie halo jestem. I miałem takie włóczki, wiecie, ostatnio znalazłem takie włóczki, nie wiem, jak ktoś jest na kanale, to pewnie je przyczaił. I miałem wystawione właśnie na aplikacji te zadarmo te włóczki do zabrania. I przyszła taka pani, taka wiecie, ciemniejszej karnacji. Kurczę, i widzę już, wiecie, miała tą czapkę, miała fajną taką zrobioną, no nie wiem, czy na drutach, czy jak to się tam, patrzcie, Kenzo ta, torebka Kenzo, słuchajcie, okular, <gasps> tam jest jakiś Peter w środku. Matko boska, ja się, słuchajcie, nie spodziewałem. Normalnie się nie spodziewałem, że to dzisiaj jest ten dzień, że ten pieniądz się do mnie przytuli. Patrzcie, tu jakieś tegesy. Wiecie co, ja trochę próbuję zbudować napięcie, bo tutaj może być naprawdę grubo, słuchajcie. Ale pomału, nie wiem, siadajcie, jak stoicie, to siadajcie, żeby tu mi nie było jakieś, wiecie, przedzawałowe akcje. No, słuchajcie, no co wam powiem, no co wam powiem. Ach, słuchajcie, co wam powiem, nadzieja umiera ostatnia, no ale ona chyba zmarła właśnie. No niestety, no miało być tak cudownie, miało być tak kolorowo, a wyszło, wiecie, nie muszę kończyć, wy wiecie, o co chodzi. O, nie wiem, może bym sobie taki wyparzył, słuchajcie, na ten, właśnie na ten, jak chodzę na siłownię, bo mam zawsze problemy, że zostawię. To takie małe pudełko to pewnie wam nie reflektuje, bo już tam kiedyś, o, jakaś lalka po przejściach, ulala. Dziewczyno, ty tutaj na śmietniku nie rób takich pozycji, bo to może być źle odebrane przez... O matko, co tutaj jest? Patrzcie, piłka tenisowa, ale czemu ona jest taka duża? Wezmę ją spoko, wiecie co? Wezmę ją, ale to, popatrzcie, to jest ta taka, nie wiem jak to się nazywa. To do bani, ale tą kulkę wezmę dla psa sąsiadów, on może fajnie za nią latać. Powiem wam, że nie widziałem jeszcze tej takiej kulki dużej tenisowej, bo to chyba nie jest tenisowa, tylko taka, no wiadomo, specjalnie zrobili to sobie. <gasps> A to co to jest? Patrzcie, jakieś koraliki, sryki, pierdoliki, pierdzielniki, złociki. Tu chyba ktoś sobie takie te Takie jakieś, jak to się nazywa, słuchajcie. Bransoletki, sretki, Dobra, nie będę kończył, bo coś mi się skleja, powiem wam wszystko jakoś tak nieciekawie. Tu jakieś pudełko takie na... O, ja pierdzielę, myślałem, że tam ktoś idzie, słuchajcie. Ale żem się wystraszył. Jezu, ty. Żartuję, wcale żem się nie wystraszył, bo to... Patrzcie, worek jeszcze nie otwarty. Jestem pierwszy. Co my tu mamy? I patrzcie, taka fajna edukacyjna zabawka dla dziecka. Klocuszki układanie. Wyrzucona na śmietnik. Patrzcie, ile klocków. Przecież dzieciaki by se to, kurczę, jeszcze poukładały. Ja powiem wam, że chyba wezmę, wiecie, te klocki, naprawdę. I wezmę to, wystawię zadarmo i zobaczę, czy ten na Facebooku i zobaczę, czy kurczę jakiś ktoś mi to się zgłosi na to. Bo naprawdę nie mogę na to patrzeć, że tyle tych zabawek jest wywalanych. Dobra, przy was, słuchajcie, komisyjnie. Tylko te kurcze, nie wiem, czy te klocki będą od tego. Chyba nie. Ta zabawka chyba nie będzie od tego. A szczerze mówiąc, nie wiem, tam jeszcze patrzcie, co tam się dzieje. Dobra, niech będzie. Raz może, raz kozie śmierć, słuchajcie, zaraz to zawinę. I zobaczymy, czy to się, wiecie, ktoś zgłosi. Lecimy na następne tutaj pozycje. A to moja torba, słuchajcie, ja już myślałem, że to jakiś nowy towar, a to jest moje. Tutaj patrzcie, jakieś buciki mamy, tam następne pudełeczko. Co tu torba skrywa, jak to się mówi? Buciki, patrzcie, markowe, żeby nie było gadki, że to jest jakaś lipa, tu same kartony. Tam jakaś drukarka, patrz, ostatnio tu była drukarka, znowu jest drukarka? Nie, niemożliwe, że jest tu drukarka. Kurczę, coś tam, że patrzcie, nawet worek cementu tu chyba wpieprzyli, no już. Jak lecą, to po prostu na bogato. No tutaj to jest ta sama lipa, co ostatnio. Tu puściuteńko mamy. Tu też pusto, ale... Dobra, to trzeba... Ja pierniczę, normalnie, słuchajcie, mam jakieś lękotrzaski. Nie wiem, jak to nazwać. Że mi się coś wydaje, że mi się coś wydaje. O, ciekawe, czy patrzcie. <laughs> Podejrzewam. O nie, myślałem, że wiecie, co kiedyś znalazłem takie arieletki? Jak to się w ogóle nazywa? Dajcie znaka. Jak wy wiecie. Dobra, te klocki chyba będę je już zawijał. No jeszcze nie wiem, do kogo należą te włosy. Chyba one jakieś takie, powiem wam, bezpańskie włosy.
To w tamtym śmietniku już jest mało rozwojowo, słuchajcie. Tutaj były te lustra, więc lipa. Już chyba wszystko przegrzebałem. Jeszcze tu coś, o. Co to tutaj? Patrzcie, jakieś drewniane zabawki tu mogą być. A to już teraz jest takie... Wydaje mi się, zabawki drewniane to są takie trendy, ale patrzcie, jak ładnie ktoś je powkładał z powrotem, jeżeli to są te zabawki. O lolo, patrzcie, ile powkładali jakieś misie. Misie, ludki, patrzcie, jakieś dziecko się tu bawiło, no jest parę tych chyba z kompletu. Ale reszta tych maluchów to jest chyba nie z tego kompletu, coś mi się wydaje. Ja pierniczę, jakieś kotki. A te jakie małe kotki. Skąd to, kto to i w ogóle jak on to, wiecie, ogarnął takie malutkie rzeczy. No już chyba nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tam jakaś chyba, słuchajcie, suszarka jest na dole, nie jestem pewien. Nie wiem, czy tu obczajałem w tym kartonie, to były chyba te buty, co? No, tu były te buty, tam patrzcie, jest następna suszarka. Może jeszcze wyciągnę ten karton, to przełożę. To obczaimy, czy tam coś jest jeszcze na spodzie, pod spodem. No nie, no jest tylko ta suszarka, ale ona chyba jest jakaś taka pogięta, coś mi się wydaje. Co wy myślicie? Można by jeszcze w tej małej torbie. Może tak niedyskretnie nawet, ale luknąć. Co tam jest w tej torbie? To chyba pusto, ale zawsze może być pusto. Może wezmę tą torbę, zawsze się coś przyda, nie? Ten trójkącik miałem wziąć, cholera, patrzcie, jak on się tam teraz na dół zaplątał. Matko, tu jakieś petardy tłuką, a ja właśnie dlatego mam, słuchajcie, takie lęki. Tego jeszcze chyba nie przeglądałem. Jakieś worki? Na co te worki są? Patrzcie, kiedyś takie w takie worki, o, to są nowe rzeczy. Wezmę te worki, kiedyś w takich workach to się te... Pewnie młodzi to nie pamiętają. To się nazywał nie trampki, tenisówki. O, tenisówki. W ogóle kiedyś to dziwnie się mówiło, tak jak rodzice mówili na buty, ogólnie się mówiło wszystkie Adidasy, nie? Bez względu na to, no właśnie, teraz się tak zastanowiłem, dlaczego tak dziwnie to było, nie? No bo Adidas to była firma. I dlaczego się mówiło na wszystkie buty Adidasy? A nie przyjęło się tak przykładowo... Kurczę, tamta coś chciało uwolnić. A nie przyjęło się, że wszyscy mówili przykładowo nie Adidasy, tylko najasy na przykład. Słuchajcie, dajcie znaka, jak macie pojęcie. I jesteście, wiecie, mojego rocznika i jeszcze żyjecie, nie?
Za darmo. Proszę się nie śmiać, ale mi się wydaje, w naszym wieku to już jest obecnie wyczyn przy tym żywieniu, które my tam jemy. A co ja w ogóle tego kartonu? Patrzcie. Co ja się tak w ogóle zakręciłem, że w ogóle tego worka nie otworzyłem. Ja pierniczę, powiem wam, ja jestem jakiś taki nie do końca dzisiaj chyba rozgarnięty. O, kiedyś była taka ta małpa. Słuchajcie, to jeszcze ja pamiętam. Ona tak tłukła w te. <laughs> Kochana, nie wiem, czy ty już jesteś nowoczesna, ale ja cię pamiętam. Tutaj, słuchajcie, co to jest? Piłka taka do dmuchania i do odbijania. No kurczę, ale brudna jest. Tu jakieś dziecko biedne. Znowu jest ta. Co to, kibel? Nie. Nie wiem, co to jest, słuchajcie. Jakaś żaba dla dziecka. Totalnie, powiem wam, niektórych zabawek nie ogarniam. Tutaj jest jakaś edukacyjna, nie znam się. O, koszyk taki fajny, słuchajcie, ze sklepu. Może bym se wziął? No wezmę se, słuchajcie, bo to taki żartobliwa akcja. Może się przyda. O, patrzcie, patrzcie, telefony dla dzieci, pach, pach. Tutaj to nie są żarty. Zaraz gdzieś można wykręcić. To jakaś konstrukcja, nie wiem. O, kiedyś patrzcie, Super Mario, słuchajcie, patrzcie jaka akcja. Gra Super Mario, o, ale będzie bajka, patrzcie. Wystrzeliwuje do góry. Ale to jest cringe'owe, ja pierniczę. Nie no, powiedzcie mi, kto to wymyślił w ogóle taką akcję. Błagam was, kto wymyślił tą grę Super Mario? Nie no. Nie mówię, że to chyba powinna być kara, ale... O, ale powiem wam, to jest zastanawiające, że tutaj w tym śmietniku albo obecnie ludzie, czy tyle tych takich edukacyjnych zabawek wyrzucają. Ale to jest fajne, bo powiem wam, że wystawiałem już, oczywiście za darmo to wystawiam, wiadomo, nie? Ale się zgłaszają właśnie rodzice i biorą sobie, patrzcie, jakie cymbałki stare. Spoko, co? O, kulki kauczukowe chyba tam są, patrzcie, trzy. Są kauczukowe? Nie wiem, ale wezmę. Jakaś grzechotka. Tu jakiś, patrzcie, kociak, srociak, hipopociak. I trzy te kulki są, ale to nawet powiem wam, one takie, chyba sam się nimi pobawię, bo pies to tego nie chce, to jest za małe.
Jeszcze pogryzie, wiecie. Ale tu kulek tu się... Kulek się namnożyło. Dobra, słuchajcie, kończę, jakby ktoś był zainteresowany, widzę. Patrzcie, ile tutaj dla tych dzieci jest tych zabawek. No to też takie trochę słabo, wiecie, bo tak... A też jest jakaś, patrzcie, edukacyjna. Kurczę, bo to nie wiadomo jak. Maskotkę to jeszcze się upierze, nie? A powiedzcie mi, jak to taką zabawkę, żeby zdezynfekować. Jednak ona już jest tutaj, wiadomo, w kuble, nie? O, słuchaj, nie wiem, czy, dajcie znaka, czy pamiętacie tą żmiję. No kurde, ja nie wiem, to są normalnie jakby powracają te zabawki z, wiecie, nie wiem, nie powiem wam już z których lat, bo nie będziecie wiedzieć, ile ja żyję, ale ja już mówię wam, bardzo długo, bardzo długo. To już było przetrzypane. Tam kinderfony, tererere. Patrzcie, jeszcze tam są jakieś, jeszcze jakieś torby są, coś by tam wygrzebał człowiek. Matko Boska, powiem wam, zawijam się, bo coś tu się zrobiło niebezpiecznie na tym śmietniku. To mam zawinięte, ale gdzieś jeszcze miałem tą drugą torbę. Okej, jest. No ale co ja tu miałem? Tu słabo tutaj jest. Powiem wam, przerzucę chyba sobie do tamtej, bo tutaj no nie ma co żartów robić. Tylko tyle, że się torby przydadzą, nie? Dobra, słuchajcie, ja już będę kończył te moje dzisiejsze wypociny. I tak się cieszę, że ktoś dociągnął, powiem wam, do końca tego magicznego odcinka cudownego, ale patrzcie, co mi się na koniec trafiło. No nie no, zawijam. Joker jest zawsze mile widziany w moich rękach. A to? O. Nie wiem, co to jest, ale wygląda ciekawie. Jokera zawijam, bo Joker jest zawsze na szczęście, słuchajcie. Te torby, no i trzymajcie się, nie? No, mam nadzieję, że jakiś miły komentarz będzie na koniec. Subik, a nie wiem, jak chcecie, dajcie suba, jak nie, to nie. Jak dacie suba, to panda jest wasza, słuchajcie. No szczerze mówię. Zawijam ją dla subów, dla zasięgów, no i... Dobra, nie będę się za bardzo rozgadywał, bo już i tak przesadziłem delikatnie. Jeszcze tutaj Grażyna, no dziewczyno, ale nie no, ona, powiem wam, ta lalka, no to taka, no o urodzie nie powinno się jakby, wiecie, dyskutować, nie? Jakbym chciał ją skomentować, to wpierw bym musiał zerknąć w lustro, nie? I wiadomo, wiecie, co mam na myśli, nie? Ja też wiem. Dobra, lecę, trzymajcie się, nie zanudzam was. Subik, fajny komentarzyk, no i do następnego odcinka, nie? No, niech wam się darzy, miłego dzionka, czy tam wieczora, nie wiem kiedy oglądacie.